Okłamałeś swych ludzi! Zdradziłeś najemników, którzy dla ciebie walczyli! Co się z tobą dzieje, Arthasie? Czy poza zemstą nic się już dla ciebie nie liczy?
Daruj sobie, Muradinie. Nie widziałeś, co Mal'Ganis zrobił mojej ojczyźnie.
Mroczny władca zapowiedział twe przybycie. Nadszedł kres twej podróży, chłopcze. Jesteś w pułapce. Zamarzniesz na dachu świata i tylko śmierć będzie śpiewać pieśń o twojej zagładzie.
Nie wygląda to dobrze. Jesteśmy całkowicie otoczeni.
Mamy tylko jedną szansę. Pomóż mi zdobyć ostrze mrozu. Jeśli jest tak potężne, jak twierdzisz, może przechylić szale na naszą stronę.
Mam złe przeczucia, chłopcze. Ale obiecałem, że ci pomogę.
Kapitanie, w twoich rękach pozostawiam przygotowanie obrony. Muradinie, w drogę. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla!
Czas młota!
Jakieś niebezpieczeństwo?
Rozkazuj.
Światłość jest mą siłą. Oczywiście. Poczuj mój gniew. Mądry plan. Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość.
Wróg atakuje nasze oddziały! Wróg oblega nasze miasto!
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej. Poczuj mój gniew.
Gotowy do akcji.
Mądry plan.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Zdrajca światłości. Jak najbardziej. Oczywiście. Na honor.
Gotowy do akcji.
Mądry plan. Jak najbardziej. Mądry plan. Jak najbardziej. Nic cię już nie uratuje.
Przybyłem oczyścić tę krainę. Co ci dolega? Potrzebna jest moja pomoc?
Jakie jest twe życzenie?
Gotowy do akcji. Możesz na mnie liczyć. Powiedz tylko słowo.
W czym mogę ci służyć?
Jakie masz rozkazy?
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Na honor.
Zawracajcie, śmiertelnicy. Śmierć i potępienie to wszystko, co znajdziecie w tej przeklętej krypcie.
Wątpię, bym znalazł tu coś straszniejszego niż to, czego już doświadczyłem.
Myśl, co chcesz, chłopcze. Nie przejdziesz.
Do dzieła!
Mądry plan.
Zawróć, zanim będzie za późno.
Nadal próbujesz chronić ten miecz?
Nie. Próbuję chronić ciebie przed nim.
Spójrz, Muradinie. Ostrze mrozu. Nasze wybawienie.
Czekaj. Na klince wyryty jest napis. Kto weźmie do ręki ten miecz, posiądzie wieczną władzę. Lecz tak jak ostrze jego tnie ciało, tak jego moc zranić musi duszę. Powinienem był się domyślić. Miecz jest przeklęty. Zabierajmy się stąd.
Gotów jestem dźwigać brzemię każdej klątwy, byle tylko ocalić mą ojczyznę.
Zostaw ten miecz, Arthasie! Zapomnij o nim! Zbierz swoich ludzi i wracajcie do domu!
Do diabła z nimi! Nic nie powstrzyma mnie od zemsty. Nawet ty. A teraz wzywam duchy tego miejsca. Oddam wszystko. Zapłacę każdą cenę, jeśli tylko pomożecie mi ocalić mój lud.
Książę, gdzie jest Muradin? Długo się już nie utrzymamy!
Muradin nie żyje, ale nie trać nadziei, kapitanie. Wróg nie oprze się potędze ostrza mrozu. Nie trzeba mi się kłaniać. Oczywiście. Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan. Służę światłości. Jak najbardziej.
Jakieś niebezpieczeństwo? Na honor.
Gotowy do akcji.
Mądry plan. Na honor. Oczywiście. Na honor.
Gotów do strzału!
Mądry plan. Oczywiście. Mądry plan.
Gotowy do akcji.
Na honor. Jak najbardziej. Mądry plan.
Badania zakończone.
Gotów do strzału!
Nic cię już nie uratuje. Na honor.
Gotów do strzału!
Oczywiście.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Na honor.
Gotowy do akcji.
Nadchodzi sprawiedliwość. Oczywiście.
Gotów do strzału! Gotowy do akcji. Powiedz tylko słowo.
Co ci dolega? Oczywiście.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Czego ci trzeba?
Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości. Nic cię już nie uratuje. Mądry plan.
Badania zakończone.
Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew. Plugawy nędznik. Za mojego ojca, króla. Nic cię już nie uratuje. Za mojego ojca, króla. Nic cię już nie uratuje. Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Plugawy nędznik.
Badania zakończone.
Oby to miało sens. Najwyższy czas. Skoro nalegasz. Najwyższy czas.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wróg atakuje nasze oddziały!
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
I znów wszystko w rękach elfów.
Światłość jest mą siłą.
Słucham uważnie.
Przepadnij, pomiocie ciemności.
Pozwól, że ci pomogę.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nadchodzi sprawiedliwość.
Czego chcesz, skarbeńku? Zwycięstwo będzie nasze.
Potrzeba więcej drewna.
Więcej pracy?
Jakieś niebezpieczeństwo? Poczuj mój gniew.
Potrzebujesz pomocy, człowieku. Skoro nalegasz. Cóż za świetny pomysł.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Twój rozkaz?
Badania zakończone.
Już biegnę! O!
Ktoś jest ranny?
Pozwól, że ci pomogę.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Słucham uważnie. Jak sobie życzysz?
Światłość jest mą siłą.
Tak, kotku?
Potrzebna jest moja pomoc?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pozwól, że ci pomogę. Oby to miało sens.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Światłość jest mą siłą.
Tak, kotku?
Oczywiście.
Brak miejsca w ekwipunku.
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo?
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Słucham uważnie.
Służę światłości. Oczywiście. Na honor.
Czego chcesz, skarbeńku?
Potrzebna jest moja pomoc?
Na moc światłości! Płoń!
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Słucham uważnie.
Służę światłości. Oczywiście.
Czego chcesz, skarbeńku?
Potrzebna jest moja pomoc?
Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla!
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pozwól, że ci pomogę.
Potrzebna jest moja pomoc.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Nic cię już nie uratuje.
Tak, kotku?
Ktoś jest ranny? Jestem twoim sługą.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Pozwól, że ci pomogę.
Oczywiście.
Oby to miało sens.
Potrzebna jest moja pomoc.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor.
Potrzebujesz pomocy, człowieku?
Ktoś jest ranny?
Poczuj mój gniew!
Czego chcesz,
Służę światłości.
Uważnie.
skarbeńku? Pozwól, że ci pomogę.
Ktoś jest ranny?
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Tak, kotku?
Słucham uważnie.
Oby to miało sens.
Co ci dolega?
Służę światłości. Za mojego ojca, króla.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Uważnie.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Tak, kotku?
Służę światłości.
Czego chcesz, skarbeńku?
Ktoś jest ranny?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Potrzebna jest moja pomoc.
Służę światłości. Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej. Oczywiście.
Czego chcesz, skarbeńku? Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Ktoś jest ranny?
Światłość jest mą siłą. Za mojego ojca, króla. Nic cię już nie uratuje.
Tak, kotku? Skoro nalegasz.
Potrzebna jest moja pomoc.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Na honor. Nadchodzi sprawiedliwość.
Potrzebujesz pomocy, człowieku.
Słucham uważnie.
Pozwól, że ci pomogę.
Służę światłości. Mądry plan.
Oby to miało sens.
Potrzebna jest moja pomoc.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Potrzebujesz pomocy, człowiek.
Co ci dolega?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czego chcesz, skarbeńku?
Potrzebna jest moja pomoc.
Służę światłości.
Oby to miało sens.
Słucham uważnie.
Pozwól, że ci pomogę.
Światłość jest mą siłą.
Na honor.
Czego chcesz, skarbeńku?
Co ci dolega?
Jak przewidział mroczny władca, wziąłeś miecz. Kosztem życia swoich towarzyszy. Jesteś silniejszy niż myślałem.
Szkoda twych słów, Malganisie. Teraz słucham tylko głosu ostrza mrozu.
To głos mrocznego władcy. To on szepcze do ciebie poprzez ostrze. I co ci takiego mówi, człowieku? Co ma ci do powiedzenia mroczny władca umarłych?
Mówi, że nadeszła godzina mej zemsty.
Co? Z pewnością nie chcę.
Nareszcie. Już po wszystkim.
O, witaj, synu.
Już nie musisz poświęcać się dla swego ludu. Nie musisz dalej uginać się pod ciężkim brzemieniem korony. Wszystkim się już zająłem.
Co to ma znaczyć? Co czynisz, mój synu?
Zajmuję twe miejsce, ojcze. To królestwo upadnie, a z jego popiołów powstanie nowy porządek, który zatrzęsie światem w posadach.